Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Sługuscrafta. Dobra, i teraz tak, co zrobiłem poza kamerą? Oprócz zabicia jednego potworka i uporządkowania sobie mniej więcej rzeczy w ekwipunku, w sumie nic. Ale tak, w poprzednim odcinku miałem taki dylemat. Chwilę, przestawię sobie mikrofon. W poprzednim odcinku miałem taki dylemat, żebyście mi powiedzieli, lepiej iść w tamtą stronę, czy w tą? W komentarzach. Jednak dopiero teraz ogarnąłem, jakim jestem idiotą, bo jak zjedziemy w sekcję komentarzy, to się okazuje, że one są wyłączone. Więc XD. Ale o, coś tu jest. I ogólnie tu jest też Rambo wodny, nie wiem, czy zauważyliście. Tutaj, na pewno go zauważyliście. Pewnie was zainteresował na samym początku. Kurde, a co to jest w ogóle? Ten Rambo wodny wygląda całkiem przyzwoicie. Jest troszkę obity, nie wiem czemu. Dał mi jakiś efekt. Wyczerpanie. Aj, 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 aj. Kałamarnica tutaj ewidentnie jest z nim. Kurczę, no nie mogę wejść do wody. A dobra, jednak mogę. Wow! O, tu jest jeszcze jakaś ryba. Dobra. O, ryba zeszła na strzała w ogóle. Ha, ciekawe. Mamy tu Silex Nitro. Nie wiem, co to jest. Zrobimy to tak. Dam to tu i to tu. I teraz pójdziemy się zmierzyć z tym dziwnym czymś. W sumie skoro jakby nie było komentarzy, czy mam iść tam czy tam, to pójdę prosto przed siebie, w te góry. Dobra, pokaż no mi się. Dobra.
To jakieś krzyki w ogóle wydaje, chyba że to nie to, ale to chyba to. <laughs> Jakie to dźwięki wydaje, jak chodzi, słyszycie to? Weź jeszcze się przejdź. Ej.
Ej! Ej!
Ej.
Ej!
W ogóle nie atakuje. Wygląda jak jakaś roślina. Taka w sensie... O, tam są sługusy ogniste. Kurczę, mogłem się wyposażyć w wodę. Nie wiem, czy to atakować w sumie, czy nie. Bo nie atakuje mnie, no ale chcę sprawdzić, czy mnie połknie. Nie, nie połknie mnie. A wyglądało fajnie. Tu mi się w ogóle jakoś dziwnie ekwipunek ułożył. Tam na razie nie będę iść, bo w sumie po co? Już walczyłem z tymi rzeczami miliard razy. Tu jest struś, tu są jakieś w ogóle... Też jest lawa. Słonie, pełno słoni. Dobra, przyda się jednak dać tutaj sobie kurczaka na wszelki wypadek. Chociaż może najpierw rybę. Bo tak będzie lepiej. Dobra. I z tego co widzę też na minimapie, to tu jest jedno wielkie pustkowie. Dlatego chyba jednak nie będę tędy szedł, bo tutaj nic ciekawego się nie znajdzie. Chociaż w sumie pokażcie mi to jeszcze raz. Nie, pusto. Nic ciekawego. No cóż, trudno, takie życie. Trzeba wybrać inną drogę, bo może wtedy znajdziemy jakieś fajne miejsce. Tylko jak będzie ta wieża, przez którą zakończyłem pierwszą serię Sługuscrafta, to tam nie idę. Ale jak będzie coś innego, to chętnie. Tu jest kolejna ta roślinka. O, nawet z dzieckiem. To fajne dźwięki wydaje, jakoś takie. Zostawię je, niech sobie żyją. Ale ja dobry jestem, Greta Thunberg będzie ze mnie dumna. Dobra. Chodźmy w tamtą stronę. Tak w ogóle, to daję wam taką propozycję. Nie wiem, czy będziecie chcieli. Tym razem spróbuję zrobić, żeby komentarze pod filmem były włączone, żebyście mogli wyrazić swoją opinię. Nie wiem, czemu pod tamtym filmem były wyłączone. Na 100% ich nie wyłączałem. Nic z nimi nie robiłem, ale trudno, już co się stało. Pojawiła się opcja, aby zamiast Sługuscrafta nagrał odcinek z jakiejś innej gry, bo Minecraft niby fajna sprawa, ale ile można, nie? Zjedzone ryby. Teraz się biorę za to.
No więc tak, pobrałem ze sklepu Epic Games darmową grę The Cycle. Jest to gra, która jest takim Battle Royale, tylko nie takim jak na przykład Fortnite czy inne tego typu rzeczy. Tu są ruchome piaski tutaj. O, a tam coś jest, coś... Nie, to jest zwykła trawa. Tylko gra jest takim bardziej Battle Royale urozmaiconym. Nie chodzi o to, żeby na przykład tak jak w Apexie czy gdzieś indziej, czy nie wiem w sumie, o co chodzi w Apexie, w Apexa raz grałem. Ale tak, że jak na przykład w Fortnite trzeba przetrwać do końca. O, tam jest wieża. Mówiłem, że do niej nie będę wchodził. Ale chyba wejdę, jeszcze się zastanowię. Mniejsza, najpierw dokończę. W Fortnite trzeba przetrwać do końca grę. Jakby zostać ostatnim na mapie, to jest cel. Chyba że tam jakieś różne tryby typu królewskie ryzyko czy coś. Ale mniejsze, nie? Ta gra nie polega na tym. Racja, są tam przeciwnicy, jak w każdej Battle Royale. I przeciwnicy jakby, że normalnie gracze. Ale jest też takie urozmaicenie. Są przeciwnicy również jako potwory. Potwory, po prostu chodzą po mapie potwory i trzeba je zabijać. Takie jak, no, takie jak w różnych grach, alieny różne i tego typu rzeczy. Chyba jednak tu wejdę, bo mnie strasznie kusi. No jak coś to zły pomysł, ale jeszcze mam bazę ziemną, więc nie stracę wszystkiego. Dobra. No i jesteśmy z powrotem tutaj, gdzie się wszystko zakończyło w wakacje 2019. Chyba pora to nadrobić. Tam jest ciasto. Tam jest nic i tam też jest ciemno. Więc pójdę w ciemno. Badumc. Dobra, mniejsza. No i ogólnie w grze The Cycle, The Cycle, jak kto woli, chodzi o to, żeby są jakby trzy frakcje. Na początku wybiera się jedną frakcję, no i frakcja daje zadania. No i te zadania można, po prostu nie można, tylko po prostu się robi, tak? I na tym polega gra, żeby po prostu wykonać to zadanie i uciec z planety, bo to się nie dzieje na Ziemi, tylko na takiej dziwnej planecie, której Fortune 3, nie wiem, czy pojawiała się nazwa wiele razy Fortune 3, nie wiem, czy to jest nazwa tej planety. Dobra, najpierw unieszkodliwić spawner. Dobra, chodź tu, pajączku. Ty ze mnie raczej Spidermana nie zrobisz, więc mogę cię zabić. O, zombie! O nie, przypomina mi się wszystko. Kompilacje śmierci. Fuck. Tym razem się wam nie dam, frajerzy.
Dobra, was już rozpracowałem. Tu jest skrzynka. Mikstura siły. Dobra, pójdziemy tak, w ten sposób. Rozwalić spawner. Dobra, poszło z gruzem. Pierwszy. O, co my tu mamy? Jakieś różne fajne rzeczy. Zostawię tutaj te niepotrzebne. To się nie przyda w sumie. Zrobimy tak. Tego jest pełno. Wezmę skrzynkę. Skrzynkę. Jakieś powiadomienie mi się wyświetliło. Dobra. I teraz zrobimy tak. O, a to co? Lampa. Teraz pytanie, czy jak rozwalę lampę, to ona się rozwali. O, nie. XD, mamy lampę, ale super. Dobra. Teraz zrobimy tak. Tą skrzynkę też w sumie wezmę. I skoro już pierwszą część tego, bo to z jednej strony są niby trzy, ale z drugiej strony te trzy są tak rozbudowane, że naprawdę można się w tym wszystkim pogubić. Zostawię tutaj te wszystkie rzeczy, które się nie przydadzą w żaden sposób. Siekierkę akurat sobie wezmę. Tylko nie tą zenchantowaną, tylko tą zwykłą. Kilof też, dobra. No i pójdziemy w drugą stronę tutaj. Tak jak mówiłem, z jednej strony to jest no po prostu to są tyle podziemnych rzeczy i tak dalej. Pod ziemię już nie będę naprawdę raczej właził. Chociaż w sumie tutaj wszedłem, więc mamy dynię. To są nasiona czego? To jest woda? A nie, dobra. Myślałem, że tam jest lampa czy coś. Marchewka! Marchewki zawsze, zawsze się przydadzą, zawsze spoko. Tu jest dirt. Czyli nie jest nic ukryte jednak. Dobra. Teraz... <laughs> O, no właśnie. Tu jest to zejście do podziemi. Co? No dawaj, dawaj, no chodź. Dobra, rozwalony. Dobra. Spawner zniszczony, najważniejsze. Kolejny pająk znowu zniszczony. Dobra. Tu mamy jakieś ciekawe sprawy, jakieś miksturki itp. W sumie nie będę brać już trzeciej skrzynki na razie. Tam jest coś. Cinder. Cindera chyba jeszcze nie widzieliśmy. Dobra, idziemy przed siebie. Nie, tu też jest pusto. Czyli kolejne miejsce mamy zaliczone. Tylko jeszcze tu jest to zejście do podziemi. Ale naprawdę tam nie chcę schodzić.
Dobra. Odkładamy rzeczy. I tak tam pewnie pójdę, bo będzie ciekawiej. Tylko z drugiej strony, jak znowu będę kończyć serię przez to, to się zabiję chyba. Nie no, nie będę się zabijał. Cyk. Dobra, teraz tutaj. Tu jest pokój, który jest nudny. Pójdę najpierw tutaj. Tu jest o wiele ciekawiej. Piecyk. Jak widać, wyprawa przynosi czasami bardzo fajne skutki. Tu jest łóżko. Nie będę w nim spać, bo coś się źle skończy. Zostawię ten pokój. Ten drugi... To jest wyrzutnia fajerwerek. To na zewnątrz jest. Zbiorę te glowstone'y, bo się mogą przydać, jak będę robił bazę, jakąś lepszą. No i dobra, no i idziemy dalej. To jest kolejna lampa. Ją też wezmę. To jest chyba ta najbardziej rozbudowana część z tego co... No, z tym ciastem. Wow, ale mnie wystraszyłeś. Dobra, biorę wszystko, co tutaj jest. I odkładam w głąb ekwipunku. Na razie te glowstone, co są na ziemi, może zostawię. Zjem kurczaka. Chociaż nie mogłem zjeść tego ciasta, ale trudno. Dobra, i tutaj jest kolejna lampa. Też się może przydać. W ziemię, w ziemię. Dobra, będę co kilka kroków rozstawiał pochodnie i będę patrzył tutaj, czy na pewno nic nie przegapiłem ciekawego. Dobra, kolejny spawner zszedł. Te fajerwerki cały czas tam strzelają. Nie wiem, czy słyszycie. Raczej słyszycie. No raczej na pewno w sumie. Dobra. Już mi powoli zaczyna brakować miejsca, no ale to następnym razem, jak będą fajne rzeczy, to wywalę te drewniane miecze po prostu, bo one mi nie są w ogóle potrzebne. Nie wiem, po co je zbieram. Cyk. Pochodnia. Tutaj. No i to tyle. To tyle z tego, co widzę. Ciasto. Dobra, może jednak wezmę te skrzynki. Chociaż skrzynkę jedną. I ten pyłek, bo on jednak jest spoko sprawą. Jest tylko jedno zejście do podziemi, tylko kurczę, boję się, że jak zejdę do tej podziemi, to to się skończy tak jak wtedy. Tam w ogóle macie minimapę. Patrzcie, jakie to jest rozbudowane, widzicie? Tam pod ziemią są wszystkie jeszcze te rzeczy różne. Dobra, ale ta skrzynia wygląda. Wkładamy wszystko, co tutaj mamy.
Oprócz kilofa oczywiście. Weźmiemy marchewki, jakby się kurczaki skończyły. I chyba pójdę do tych podziemi, tylko gdzie to było? Może tu, tak, tutaj. Dobra. Jak to mówiło, osiągnięcie raz krowie śmierć. Tylko najpierw tutaj porozświetlam. Dobra, i co? Jesteśmy w podziemiach. Znowu. Dam sobie tutaj checkpointa. Podziemia. Bo tutaj jest się dość łatwo zgubić chyba. Chyba. Nie wiem, ja się tu wcześniej nie zgubiłem, tylko umierałem miliard razy. Dobra. Pójdę znowu w ciemno. Ale słyszę tutaj te jęki tych zombie. Jest już cała podłoga po... O nie! Dobra, walić was. Nie chce mi się z wami bawić teraz. Tam pójdę potem, bo nie chcę do szkieletów iść. W sensie ich tu pewnie i tak jest pełno, ale tam jest taka niestabilna strasznie ziemia, więc może lepiej pójdę tędy w ogóle beka, bo mi się pochodnie kończą. Może jakbym je rzadziej rozstawiał, czy coś. Chyba że będę po prostu je rozstawiał na... Tak, to jest dobry pomysł. Rozstawiać je na rozwidleniach. Tu mamy bookshelfy. Szkoda by było, żeby się zmarnowały. No chodź. No dawaj. Dobra. Pochodnia pójdzie tu. Na rozwidlenie. Najpierw tak, rozwalić spawner. Chociaż nie, najpierw go może unieszkodliwię, bo to będzie łatwiej zrobić. Bo tylko z jednej strony wystarczy. Dobra, no dawaj, dawaj. Rozwalony. Teraz rozwalę spawner. Powoli mi się kilof zaczyna kończyć, ale to nic, bo mam drugi. Tutaj kolejny. Dobra, rozwalam. Te fajerwerki teraz dopiero... Nie, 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 ja już myślałem, że się skończyły. Dobra. One cały czas strzelają, te fajerwerki. Haha, dobra. Idziemy teraz przed siebie może. O, pająki.
W sumie wiecie co? Zrobimy tak. Tak jest o wiele łatwiej. Z uwagi na okoliczności. Tutaj się... Dobra. Spawner. Pochodnia. No i żelazna klata zenchantowana. Jak mi się skończy ta, to ją założę. Na razie mi wystarczy moja. Pozbieram stąd pochodnie, bo już się raczej nie przydadzą. Tutaj. Dobra, i idziemy dalej. Tylko jeszcze pozbieram bookshelfy. Już 18 minut trwa odcinek. Jeden z tych lepszych. A dobra, nie, jeszcze tutaj. Jeden z tych lepszych, bo przynajmniej znalazłem fajne miejsce. O, skrzynka. Też niczego sobie lód. No nie, kolejne zejście. No w sumie mogłem rozwalić te skrzynki cały czas. Kurde, boję się tych płytek naciskowych. One bywają groźne. Wiecie co, ja to może na wszelki wypadek... Kurde, straciłem pochodnie. Ja to może na wszelki wypadek zamuruję. O, szkielet. Nie, no super. Dobra. Chodź, no dawaj. Tu mamy odtwarzacz DVD. A to na nim się da coś postawić? W sensie pochodnie? Nie wiedziałem. Dobra, weźmy go może. Nie wiem, czy się go da tym zniszczyć. A dobra, da się. Na szczęście. Oj, nawet mamy płytę, jak miło. A nie, dobra, w sumie mogę ją wziąć i tak. Dywaniki. No po co mi w sumie te spodnie? Wezmę te niebieskie, bo są najlepsze. Dobra, no i mamy pierwsze przejście już zaliczone. Tutaj jeszcze pod ziemią na pewno jest coś fajnego, ciekawego. Można już pozbierać pochodnie, tylko jeszcze sprawdzę, czy... Nie no, nic tu... O! Ha! Tu jest jeszcze jedna sprawa. Na koniec odcinka. Gdzieś tu jest spawner pewnie. Nie. Pusto. A no tak, bo tu byłem już. No przecież. Tylko skąd się tu wziął ten zombiak?
Nie no, pewnie się po prostu zrespił od ciemności, jak każdy zombiak. No i mamy kolejną strefę zaliczoną. No dobra. No i w następnym odcinku albo pójdę w stronę szkieletów, albo tu. Ale już sobie otworzę przejście, żeby pójść tu, bo do szkieletów idę na końcu. Także, no, już filmik trwa, kurczę, o, dobra, tak. O, filmik trwa tyle, ile powinien. Więc ja wam bardzo dziękuję za oglądanie kolejnego odcinka Sługuscrafta. Są już ferie, więc myślę, że wrócę do regularnego nagrywania filmików. No i dajcie znać też, co byście chcieli, czy w sensie, co sądzicie na temat zrobienia odcinka z czegoś nowego, takiego jak The Cycle, o którym wam mówiłem. Nie wiem, czy chcecie, czy nie, wasza decyzja. A na razie do zobaczenia, trzymajcie się i cześć, miłych ferii.